Witaj. Tu Ania Osipiuk. Słuchasz afirmacji na spokój i zaufanie, które są częścią programu dwanaście bram podświadomości, do którego Cię bardzo serdecznie zapraszam. Zachęcam do słuchania tych afirmacji przed snem lub w stanie głębokiego relaksu. A tymczasem weź głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Usłyszysz te afirmacje w osobie ty. Powtórz je w myślach w osobie ja, a następnie usłyszysz je jeszcze w trzeciej osobie. Na przykład tak. Z każdym oddechem jesteś coraz spokojniejsza. Ja, Ania, z każdym oddechem jestem coraz spokojniejsza. Ona z każdym oddechem jest coraz spokojniejsza. Zapraszasz do swego życia radość i poczucie bezpieczeństwa. Zapraszam do swojego życia radość i poczucie bezpieczeństwa. Ona zaprasza do swojego życia radość i poczucie bezpieczeństwa. Odpuszczasz kontrolę i ufasz siłom wyższym. Odpuszczam kontrolę i ufam siłom wyższym. Ona odpuszcza kontrolę i ufa siłom wyższym. Twoje ciało rozluźnia się z każdym wydechem. Jej ciało rozluźnia się z każdym wydechem. Zaprzestajesz walki. Ona zaprzestaje walki. Pozwalasz, by napięcie cię opuszczało. Spójrz, ona naprawdę pozwala, by napięcie ją opuszczało. Twój umysł staje się jasny i spokojny.
Jej umysł staje się jasny i spokojny. Akceptujesz twój obecny stan. Ona akceptuje swój obecny stan. Wszystko w każdym momencie jest dla ciebie. Wszystko w każdym momencie jest dla niej. Twoje życie to coś więcej niż twoje myśli i uczucia. Jej życie to naprawdę coś więcej niż myśli i uczucia. Twoja świadomość rozszerza się każdego dnia. Jej świadomość rozszerza się każdego dnia. Twoje życie wypełnia czysta, jasna energia, bo tak postanowiłaś. Spójrz, jej życie wypełnia czysta, jasna energia, bo ona tak postanowiła. Przyciągasz do siebie miłość i dobroć. Ona przyciąga do siebie miłość i dobroć. Emanujesz spokojem, a on udziela się innym. Ona emanuje spokojem, a on udziela się innym. Dziękujesz za wszystkie zdarzenia, zarówno te piękne, jak i te bolesne. To dzięki nim jesteś dzisiaj tą osobą, którą jesteś. Ona dziękuje za wszystkie zdarzenia, zarówno te piękne, jak i te bolesne, bo dzięki temu jest dzisiaj tą osobą, którą jest. A jesteś cudem. Ona jest cudem. Jesteś wyjątkowa.
Ona jest wyjątkowa. Jesteś niepowtarzalna. Ona jest niepowtarzalna. Twoja dusza prowadzi cię we właściwym kierunku. Jej dusza prowadzi ją we właściwym kierunku. Ufnie podążasz za głosem swego serca. Ona ufnie podąża za głosem swego serca. Ufasz, że to, co dzieje się teraz w twoim życiu, jest dla ciebie najlepszym rozwiązaniem, nawet jeśli wydaje ci się inaczej. Ona ufa, że to, co dzieje się teraz w jej życiu, jest dla niej najlepszym rozwiązaniem, nawet jeśli wydaje się jej inaczej. Każde doświadczenie pomaga ci wzrastać. Każde doświadczenie pomaga jej wzrastać. Bezwarunkowo ufasz miłości wszechświata. Ona bezwarunkowo ufa miłości wszechświata. Czujesz połączenie z boską miłością wszechświata. Ona czuje coraz większe połączenie z boską miłością wszechświata. Czujesz jedność z naturą, ludźmi i światem. Ona czuje jedność z naturą, ludźmi i światem. Widzisz w innych światło i dobro. Ona widzi w innych światło i dobro. Jesteś spokojna o swoją przyszłość. Ona jest spokojna o swoją przyszłość. Jesteś spokojna o siebie i swoich bliskich. Ona jest spokojna o siebie i swoich bliskich. Każdego dnia żyjesz w poczuciu harmonii, spełnienia i równowagi.
Spójrz, ona każdego dnia żyje w poczuciu harmonii, spełnienia i równowagi. Wysyłasz dobre myśli i mnóstwo miłości każdemu człowiekowi na ziemi. Popatrz, ona wysyła dobre myśli i mnóstwo miłości każdemu człowiekowi na ziemi. Każdy oddech przynosi ci więcej spokoju. Każdy oddech przynosi jej więcej spokoju. Podejmujesz mądre decyzje, kierując się intuicją. Ona podejmuje mądre decyzje, kierując się intuicją. Stawiasz siebie na pierwszym miejscu jako cud życia. Ona stawia siebie na pierwszym miejscu jako cud życia. Wybierasz życie w zgodzie z twoją duchową naturą. Ona wybiera życie w zgodzie z jej duchową naturą. Otwierasz się na sygnały i znaki. Ona otwiera się na sygnały i znaki. Coraz bardziej jesteś przekonana, że twoje życie ma sens. Ona coraz bardziej jest przekonana, że jej życie ma sens. Twoja obecność na świecie jest ważna i potrzebna. Jej obecność na świecie jest ważna i potrzebna. Wnosisz dobro i współczucie do świata. Ona naprawdę wnosi dobro i współczucie do świata. Wnosisz do świata swoje unikalne talenty. Ona wnosi do świata swoje unikalne talenty. Jesteś wyposażona we wszystko, co potrzebne, by poradzić sobie w każdej sytuacji.
Ona jest wyposażona we wszystko, co potrzebne, by poradzić sobie w każdej sytuacji. Jesteś twórcą swojego życia. Ona jest twórcą swojego życia. Twoje życie przynosi ci mnóstwo radości i niespodzianek. Jej życie przynosi jej mnóstwo radości i niespodzianek. Z ufnością patrzysz w przyszłość. Ona z ufnością patrzy w przyszłość. Akceptujesz i kochasz siebie. Ona akceptuje i kocha siebie. Jesteś dla siebie dobra, czuła, cierpliwa i wyrozumiała. Ona naprawdę jest dla siebie dobra, czuła, cierpliwa i wyrozumiała. Kochasz i szanujesz siebie bezwarunkowo. Ona kocha i szanuje siebie bezwarunkowo. Zasługujesz na wszelką obfitość, bogactwo i sukces, również ten finansowy. Ona zasługuje na wszelką obfitość, bogactwo i sukces, również ten finansowy. Twoje słowa mają moc sprawczą. Jej słowa mają moc sprawczą. Wybaczasz sobie i tym, którzy cię skrzywdzili. Ona wybacza sobie i tym, którzy ją skrzywdzili. Wybaczasz, aby uzdrowić siebie. Ona wybacza, aby uzdrowić siebie. Twoje ciało ma moc samouzdrawiania, tak jak twoja dusza ma moc wybaczania.
Jej ciało ma naprawdę moc samouzdrawiania, tak jak jej dusza ma moc wybaczania. Zamiast zmartwień wybierasz zaufanie. Zamiast zmartwień ona wybiera zaufanie. Uwalniasz się od poczucia winy i wstydu. Ona uwalnia się od poczucia winy i wstydu. Twoje wyższe ja zna plan twojej duszy. Jej wyższe ja zna plan jej duszy. Ty wiesz, kim jesteś naprawdę. Ona wie, kim ona jest naprawdę. Wiesz, jaką masz moc naprawdę. Ona wie, jaką moc ma naprawdę. Twój spokój jest twoją supermocą. Jej spokój jest jej supermocą. Twoja miłość do ciebie jest twoją supermocą. Jej miłość do siebie jest jej supermocą. Połączenie z twoją duszą jest twoją supermocą. Połączenie z jej duszą jest jej supermocą. Zawsze w głębi serca wiesz, co dla ciebie dobre. Ona zawsze w głębi serca wie, co jest dla niej dobre. Twoja wiara w siebie i twoje marzenia wzrasta każdego dnia. Jej wiara w siebie i w jej marzenia wzrasta każdego dnia. Wiesz, że gdy coś się nie spełni, to na to miejsce wydarzy się coś jeszcze lepszego. Ona wie, że jeśli coś się nie spełni, to na to miejsce czekają coś jeszcze lepszego. Pozwalasz sobie chcieć wszystkiego. Radości, miłości, pieniędzy, luksusu, lekkości, zdrowia, przyjaźni.
Ona pozwala sobie chcieć wszystkiego: radości, miłości, pieniędzy, luksusów, lekkości, przyjaźni. I tak właśnie jest. A teraz możesz już udać się w głęboki, odprężający sen, który przyniesie ci uzdrowienie i ukojenie na wszystkich poziomach. Dobrej nocy i pięknych snów ci życzę. Dobranoc.